Kolejna awantura pomiędzy PiS-em a samorządem województwa. Tym razem poszło o transport w regionie, a konkretnie przygotowany dokument. Wieloletni plan rozwoju transportu publicznego w województwie. Politycy PiSu grożą, że reforma P K S-ów zmierza do ich prywatyzacji. Wytykają też małą liczbę połączeń kolejowych. Z kolei władze województwa tłumaczą, że transport kolejowy jest droższy niż autobusowy. Józef Szopiński.
Jeden kurs w ciągu dnia to codzienność mieszkańców podzamojskich wiosek, którzy chcą dostać się do miasta.
Do nas na przykład bardzo rzadko. Jadę do Usiczyny, to jest o ósmej rano i teraz piętnasta dwadzieścia. Cały dzień w ogóle nie ma.
Powinno być więcej ogólnie połączeń, przede wszystkim do takich mniejszych miejscowości, bo z tym to jest problem jednak.
Politycy PiSu wytykają, że plan przygotowany przez koalicję P O P S L stawia na dostępność komunikacyjną dużych miast kosztem mniejszych. Ich zdaniem na zaproponowanych zmianach ucierpią mieszkańcy najmniejszych miejscowości naszego regionu.
Pewne części naszego województwa według nas w tym planie są niejako wycięte z transportu publicznego. Na to nie ma, nie ma naszej zgody.
Plany Urzędu Marszałkowskiego krytykuje poseł Adam Abramowicz z bialskiego PiSu. Twierdzi, że są one niekorzystne dla mieszkańców Białej Podlaskiej.
Pan marszałek nie uwzględnił wszystkich naszych transportowych interesów. No głównie chodzi o te połączenie z Terespola do Siedlec kolejowe, gdzie mamy przesiadki do Warszawy i komunikacja by się poprawiła. Nie ma tego, więc apelujemy do pana marszałka o wstawienie tego do planu.
Lepsze wykorzystanie kolei i wybudowanie lepszych połączeń drogowych pomiędzy przejściami granicznymi na Lubelszczyźnie to tylko niektóre spośród szesnastu rozwiązań proponowanych przez PiS. Posłowie zarzucają marszałkowi, że planuje sprywatyzować P K S-y.
Sprzeciwiamy się likwidacji między innymi P K S-ów, które mogłyby jako jednostka będąca własnością, własnością sejmiku być jednym z podmiotów, który by wszedł w trybie zamówień jako jeden z operatorów do konkurencji na rynku przewozów po to, żeby chociażby był wybór, czy można byłoby negocjować ceny.
Na razie nie mówimy o prywatyzacji P K S u, w związku z tym trudno mi się do tego odnosić.
Prawo i Sprawiedliwość domaga się też wydłużenia terminu konsultacji społecznych, tak aby wszyscy zainteresowani mieli czas wypowiedzieć się na temat transportu zbiorowego na Lubelszczyźnie.
Nie wiem, jak długi termin byłby wystarczający dla, dla Prawa i Sprawiedliwości. Ustawa przewiduje, że konsultacje trwają przynajmniej dwadzieścia jeden dni. Nasze trwają miesiąc, kończą się czternastego lutego. W związku z tym nie ma chyba rzeczywiście prawdziwego powodu, żeby, żeby te konsultacje przedłużać w nieskończoność, zwłaszcza że obligują nas terminy uchwalenia pewnych elementów tego planu.
Uwagi do planu rozwoju transportu publicznego może do najbliższego piątku zgłosić każdy mieszkaniec województwa, osobiście w Urzędzie Marszałkowskim lub elektronicznie za pomocą maila transport małpa lubelskie kropka p l.